Znajdujemy się w Borkach Wielkich, w Domu Pomocy Społecznej. Bardzo proszę, gdybyś mogła się przedstawić, jaką tutaj pełnisz funkcję, rolę i
Ja jestem dyrektorem Domu Pomocy Społecznej od 2 lat. To jest prywatny dom pomocy. W zasadzie to jestem założycielką, aczkolwiek zakupiony dom został od sióstr zakonnych. To miała być kontynuacja naszych usług opiekuńczych, które robiliśmy w domach podopiecznych i okazało się, że te usługi niestety w pewnym momencie dochodzimy do ściany i potrzebujemy całodobowej opieki dla naszych podopiecznych, seniorów, osób niepełnosprawnych i stąd pomysł powstania domu.
tego domu. Mhm.
Mhm.
Czyli tutaj był kiedyś klasztor, tak?
Tu był dom pomocy społecznej prowadzony przez siostry.
A przez siostry zakonne. Mhm.
Mhm.
Dobrze. Masz na imię i masz lat
Jan. Oj, 46.
46.
Tak.
Przepraszam, że pytam, po prostu czasem odbiorcy chcą wiedzieć, z kim rozmawiają.
Oczywiście.
Obok nas jest Przemek.
Oczywiście. Tak.
Przemek ile lat ma w tej chwili?
Przemo, ile masz lat? <laughs> Napiszesz?
Przemek się porozumiewa za pomocą tabletu i tak rozmawialiśmy ze sobą przez internet.
Poczekaj, 29.
29.
Mhm.
Mhm. Z tych informacji, które Przemek do mnie wysłał, dowiedziałem się, że został kiedyś dotkliwie pobity i w wyniku tego pobicia w tej chwili właśnie porusza się na wózku i jest zdany na pomoc osób trzecich.
Tak. Osób trzecich.
Mhm.
My z Przemkiem znamy się 6 lat.
Nie? To była taka ciekawa historia, ponieważ Przemek był w hospicjum, później trafił do takiej dziewczyny Ani wolontariuszki, która się zabrała Przemka z tego hospicjum i moje dziewczyny z firmy świadczyły u niego usługi opiekuńcze. I od tego czasu mamy ze sobą kontakt.
Z jakiego miasta pochodzi Przemek?
Przemek pochodzi z Brzegu,
Mhm.
ale był w Opolu, u Ani, nie?
Łatwiej mi będzie zwracać się nie bezpośrednio do Przemka, także przepraszam za taką narrację w tej chwili.
Mhm. Dobra. Mhm. Okej.
Z tego co też wiem, Przemek stracił mamę dosyć wcześnie, prawda?
Tak, bardzo wcześnie.
Potem tatę.
Mhm.
Mhm. A do jakiej szkoły chodził?
Przemek chodził do szkoły zawodowej, prawda? Czy do technikum? Bo tego nie wiem.
Mhm.
Szkoła mechaniczna, tak? Technikum.
Do technikum. Mhm.
Mhm.
To pobicie nastąpiło kiedy dokładnie?
Napiszesz rok? No ja Przemka znam z 2018 roku, z grudnia, bo tak, a to już był po pobiciu i już był po oddziale intensywnej terapii, no i później trafił do tego hospicjum, bo nikt nie miał pomysłu, gdzie tak młodą osobę umieścić. 2017.
W 2017 roku.
Mhm.
Czy znasz jakieś szczegóły, co to się w ogóle stało?
Znaczy ja znam tylko szczegóły medyczne, tak, że znaleziono Przemka i był bardzo wychłodzony, temperatura ciała miała 29 stopni,
Mhm.
Pobicie i teraz nie chcę konfabulować, czy ono nastąpiło w areszcie, czy przed aresztem, ciężko mi powiedzieć. Ale takie, jak dziewczyny opowiadały, bo one najwięcej tak przebywały z Przemkiem, to Przemek z nimi rozmawiał na ten temat.
Mhm. Przemek wspomniał mi, że miał konflikt z prawem i że był w więzieniu. Ale oczywiście to nie zmienia jakby całej...
Faktu całej sytuacji, że doszło do takiego uszkodzenia ciała.
Tak, że... Mhm. Z medycznego punktu widzenia, jakiej opieki w tej chwili Przemek wymaga?
Przemek potrzebuje stałej rehabilitacji, potrzebuje opieki pielęgnacyjnej, potrzebuje pomocy logopedycznej, żeby jednak te struny głosowe zaczęły działać odpowiednio. Ale to jest ciągła praca. Dzień w dzień, dzień w dzień. Prawda? Jak poznałam Przemka, to Przemek leżał w łóżku, miał odleżyny, a teraz siedzi, pisze, kontaktuje się z nami przez tablet, tak? To jest niebo a ziemia.
Mhm.
Potrafi powiedzieć kilka słów, prawda? Potrafisz powiedzieć tak, nie i co jeszcze? Umiem.
Super.
Tak.
Jeszcze tak wrócę do tej szkoły. Czy udało ci się skończyć tą szkołę? To technikum?
Nie.
Nie. Mhm. Ktoś do mnie napisał list, jakaś znajoma od Przemka, z prośbą, żebym tutaj przyjechał i zrealizował ten materiał, ponieważ Przemek wymaga rehabilitacji przez wiele miesięcy, specjalistycznej, która wiąże się z kosztami.
Bardzo wysokimi kosztami.
Mhm. O co chodzi? Jakie to są koszty i jaka to jest rehabilitacja?
Oj, koszty rehabilitacji takiej nie tylko pomasowania i godzinnej rehabilitacji, tylko takiej rehabilitacji, która będzie holistyczna i z każdej strony ciała będzie mogła <clears throat> zadziałać, tak, żeby mięśnie zaczęły działać. Bo Przemek i tak pięknie już stoi na parapodium, ale żeby to są koszty około 200 zł za godzinę, a przynajmniej tych godzin dziennie powinno być 6, 7.
Mhm.
Do tego dochodzi, na przykład Przemek był w ośrodku rehabilitacyjnym <clears throat> pod Warszawą. Tam koszty chyba były 18 tysięcy, prawda?
Za jeden miesiąc.
Za miesiąc.
Mhm.
I w tej chwili jaki czas jest potrzebny do tego, żeby poprawić jego stan?
Ciężko powiedzieć. To jest niepoliczalny czas.
Mhm.
Nie da się tego ustalić, w którym momencie będzie tak dobrze, że już Przemek nie będzie potrzebował rehabilitacji. To jest tak jak z dzieckiem, które ma porażenie mózgowe i ono jest rehabilitowane całe życie. Więc może być tak, że Przemek będzie musiał być rehabilitowany cały czas, ponieważ jeżeli zaprzestanie się tych rehabilitacji, to w tym momencie po prostu cofa się wszystko.
Cały czas. Mhm. Tak, ja znam taką osobę, która miała wypadek motocyklowy i też przez wiele lat właśnie była poddawana takim zabiegom, a w tej chwili Narodowy Fundusz Zdrowia stwierdził, że ona już nie rokuje szans na zmiany i ta osoba właśnie nie ma tej rehabilitacji zapewnionej.
Mhm. Mhm.
Także wiem mniej więcej, o czym mówimy.
No, dla Przemka jest ważne, żeby on... <clears throat> My prowadzimy dom głównie dla seniorów, tak?
Mhm.
Takie było założenie, że to te ostatnie dni życia mają być takie fajne, mają się integrować, nie ma być to oczekiwanie na śmierć. Ale jak Przemek do mnie napisał, że znalazł się kolejny raz w takiej sytuacji, no to stwierdziliśmy, że no jak, no wiadomo, że trzeba pomóc. Więc trafił do nas z powrotem pod naszą opiekę. Wcześniej taką dochodzącą, teraz już całodobową. Ale wydaje mi się, że dla Przemka jest ważny bardzo kontakt z młodymi ludźmi,
Ze światem.
ze światem.
Mhm.
To jest dla niego istotne, żeby on miał po prostu możliwość nawet poruszania się na wózku, ale
Przebywania z ludźmi.
tak, przebywania, ale sam też, tak? Jako jednostka, że nie, bo bycie zależnym całe życie, no to nie jest chyba cel, tak? Ty chcesz, Przemek, przecież normalnie funkcjonować. Chcesz mieć swój dom, żeby sobie ugotować na to, co w tej chwili masz ochotę, poukładać sobie swoje rzeczy na odpowiednich półkach. Teraz wcześniej był Przemek z dwoma panami, teraz jest w jedynce, no bo uważam, że no, to młoda osoba musi mieć swoją przestrzeń, tak?
Tak, to zrozumiałe. Czy Przemek w ogóle ma do czego wracać? Gdyby, załóżmy, zmieniła się sytuacja.
Nie, bardziej trzeba by było pomyśleć o tym, żeby Przemek na przykład zamieszkał w mieszkaniu chronionym.
Mhm.
I to by było świetne rozwiązanie. Zresztą naszym celem tutaj i zarządu jest rozwój i na pewno będziemy w tym kierunku też rozwijać się, żeby stworzyć właśnie mieszkania chronione albo wspomagane, bo one różnie się nazywają, zależy jaki projekt, żeby właśnie osoby mogły mieszkać same, ale miały tą pomoc, tak, dochodzącą. Opiekunki, mieszkanie dostosowane dla osób niepełnosprawnych, pomoc psychologiczna, dostęp do lekarzy, żeby mogły funkcjonować same, nie? Jak?
Wiem, co masz na myśli, ponieważ ja rok temu realizowałem taki film w mieszkaniu chronionym, gdzie był mężczyzna, który w wieku 17 lat skoczył na główkę
Mhm. Mhm. Mhm.
do wody, oczywiście uszkodzeniu uległ rdzeń kręgowy.
Mhm.
Jak również tam w tym samym mieszkaniu przebywały inne osoby i oni właśnie razem, o ile się nie mylę, to chyba Fundacja Modlitwa i Czyn w Gliwicach prowadzi ten dom.
Mhm. Mhm.
I faktycznie tam Przemek, masz rację, on by tam miał lepiej. Znaczy w tym sensie, że miałby kontakt z ludźmi, prawda?
No tak. Tak.
I tak.
Nie tylko z seniorami, tak? Znaczy nasi seniorzy są przekochani, ale to jest
Inny przedział wiekowy.
inny przedział wiekowy, inne problemy.
Mhm.
I dlatego właśnie dla mnie te mieszkania chronione to jest właśnie to. Ja mam jeszcze jedną dziewczynę, która jest w wieku, ma 32 lata.
Też tutaj?
Też jest tutaj.
Mhm.
Ewunia jest inna niż Przemek, bo ona się urodziła niepełnosprawna.
Rozumiem.
Jej mama trafiła wcześniej do nas do ośrodka, a Ewunia trafiła dopiero w kwietniu w tamtym roku, ponieważ jej tato zmarł.
Czy ta rehabilitacja, o której mówiliśmy wcześniej, ona by mogła być tutaj robiona, czy nie?
Mhm. To, co możemy robić tutaj, to jak najbardziej, ale ja myślę, że tu chodzi też o sprzęt, który... Zresztą też myślimy o zakupie sprzętu. Ostatnio nam Byli tacy fajni, panowie przedstawiali nam sprzęt rehabilitacyjny, który wspomaga. Przemek go próbował, prawda? To są duże koszty, aczkolwiek nie do przeskoczenia, nie? Przy finansowaniu z Unii Europejskiej jesteśmy w stanie takie sprzęty zakupić. Ale ja myślę, że tak, rehabilitacja tutaj, rehabilitacja turnusowa, rehabilitacja z powrotem u nas. No i jak już Przemek będzie na tyle samodzielny, wtedy mieszkanie wspomagane.
Mhm.
Tak jest moje marzenie.
Tak
<laughs> I tak sobie to wyobrażam.
przerwałem ci wypowiedź na temat Ewy, bo nie chciałem zapomnieć tego wątku, ale wrócę jeszcze do tego, bo wspomniałeś, że Ewa się taka urodziła.
No. Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Natomiast Przemek pamięta ten czas, kiedy był sprawny fizycznie, prawda?
Kiedy był sprawny. No.
Jak psychicznie znosi ten fakt, że w tej chwili jest niepełnosprawny?
Ja myślę, że Przemek jest dzielny, po prostu jest dzielny. Bardzo. Dużo pokory ma w sobie. Życie go zweryfikowało w kilku sytuacjach życiowych, prawda? Że to nie jest tak. I ewolucja od tego momentu, jak ja poznałam Przemka leżącego i teraz siedzącego i z bagażem 5 lat doświadczeń, mogę powiedzieć, że Przemek naprawdę spokojnie jest, wie, że niestety wszystkiego się naraz nie da zrobić, tak?
Mhm. Tak.
Ale jest bardzo dzielny.
Ten film ma na celu między innymi ten wywiad, zachęcenie darczyńców potencjalnych do tego, żeby pomóc Przemkowi.
Mhm.
Czy Przemek ma stworzone jakieś konto, na które można przelewać pieniądze?
Oczywiście, że Przemek ma stworzone konto.
Mhm.
To jest przez fundację, prawda? Cały czas Przemek, fundacja się nazywa. To jest też fundacja rehabilitacyjna.
Mhm.
Prowadzi ją Grzesiu Gliński. Bardzo dobry rehabilitant neurologiczny. I on też dużo pomagał Przemkowi, dlatego jest dzisiaj w takim stanie, jakim jest. Nie?
Mhm.
Tutaj w sumie, zanim przejdziemy, zanim znajdziemy, Przemek na pewno napisze, jaka to jest fundacja.
Tak, ja myślę, bo ja co do fundacji innych rzeczy, to nie.
Akurat nie, to nic wspólnego nie masz. Ja rozumiem, że...
My się tym nigdy nie zajmowaliśmy. To Ania, która właśnie zabrała Przemka z hospicjum, ona ogarniała tam te tematy, prawda? Opolskie Stowarzyszenie Rehabilitacji Siepomaga.
Siepomaga. Mhm.
Mhm.
Znaczy ja podczas tego filmu zamieszczę link z numerem konta i w ogóle z danymi kontaktowymi, żeby pomóc Przemkowi.
Mhm. Oczywiście.
Ile do tej pory udało się zebrać pieniędzy? Czy w ogóle udało się w ogóle Przemka wysłać właśnie na chociaż jeden miesiąc?
Tak, Przemek miał wiele, bardzo dużo pieniążków na rehabilitację. Pierwsze chyba były właśnie jak Ania w 2018 roku zaczęła zbiórki. To wtedy było około 80 tysięcy. Później jeszcze jedna była zbiórka, o której ja wiem, chyba ponad 100 tysięcy. I to wszystko poszło na rehabilitację.
Mhm.
I później jeszcze była trzecia zbiórka, prawda? Pokaż. Mhm. Obecnie też trwa, nie? Czekaj, czekaj, czekaj. Mogę? Mogę, Przemku? Sobie przelecę tylko. Ale nie widzę tutaj. No ale to były kwoty około na pewno ponad 300 tysięcy złotych. Wszystkie razem.
Czyli w tej chwili to, co zainwestowano w jego zdrowie, tak?
W jego zdrowie.
Mhm.
Ponad rzeczy, które na przykład no, są w ośrodku i tego się nie liczy, nie? Na przykład tam rehabilitacja naszej pani fizjoterapeutki, ale Przemek jest u nas dopiero od kilku miesięcy.
Tak.
Tutaj, w ośrodku.
A wcześniej był gdzie dokładnie?
Wcześniej był w ośrodku rehabilitacyjnym Pod Warszawą w Konstancinie.
Mhm.
Ten ośrodek zbankrutował i Przemek został
Przeniesiony tutaj.
znaczy przeniesiony, prosił o przeniesienie, tak.
Prosił, no tak, tak, oczywiście. Mhm.
Prosił o przeniesienie tutaj, no bo nie wiadomo było, co zrobić z Przemkiem.
Chciałem Ci zadać bardzo trudne pytanie. Społeczeństwo jest zalewane takimi zrzutkami właśnie na osoby, które chorują, na osoby, które uległy wypadkom, na osoby, które znalazły się w trudnej sytuacji bytowej i życiowej.
Mhm.
Jak przekonać odbiorców do tego, że warto jest zainwestować w Przemka?
Ja uważam, że we wszystkich warto inwestować i to nie jest tak, że robimy sobie casting i wybieramy, tak, że ta osoba bardziej potrzebuje, a ta może mniej potrzebuje.
We wszystkich, tak. Mhm.
Każda potrzebuje.
Właśnie to chciałem usłyszeć od ciebie. <laughs> To chciałem usłyszeć.
Tak. No, ja nie potrafiłabym powiedzieć. Sama ja 20 parę lat pracuję w systemie pomocowym.
Mhm.
Najpierw w ośrodku pomocy społecznej, ale nie przez 20 lat i długo byłam kierownikiem ośrodka i system nie dobijał. <laughs> Dlatego stąd pomysł na prywatne świadczenie usług i prywatne prowadzenie ośrodka. I uważam właśnie, że każdy potrzebuje pomocy. To nie jest tak, że to są rubryczki i sobie zrobimy analizę zysków i strat i w tym momencie stwierdzimy, że a dobra, to ten rokuje, to temu pomożemy. Ja uważam, że każdy i każdy potrzebuje pomocy i każda osoba jest zagadką. I nigdy nie będziemy wiedzieć, czy ta, która według analiz rokowała, to będzie chodzić, a ta na przykład, która nie rokowała w ogóle, nie będzie chodzić, a później jest niespodzianka.
To prawda. Tak.
Także tutaj uważam, że każdemu należy się pomoc i że trzeba pomagać i że trzeba wspierać właśnie osoby, żeby one usamodzielniły się. To jest najważniejsze.
W tej chwili tutaj ile osób przebywa?
Obecnie mamy 42 osoby.
Mhm. To są mężczyźni i kobiety?
Tak, tak, jesteśmy ośrodkiem, gdzie są mężczyźni i kobiety, ze względu na to, że uważam, że to jest normalna kolej rzeczy. Nie mogą być tylko sami mężczyźni i same kobiety, chociaż wcześniej było prowadzony tylko żeński ośrodek, ale ja widzę, że to też panie się zaczynają ładniej ubierać, mają sens życia, się motywują.
Chcą się podobać, prawda? Tak.
Tak, tak. Panowie zachowują się jak dżentelmeni, nie skapciali. Nie, tak, że wskazane jest, żeby jednak było tak, że i mężczyzna, i kobieta jest w jednym ośrodku.
Znaczy tak wracając do Przemka i jego młodego wieku i obcowania właśnie z osobami, które są starsze, to na przykład ja czasem tęsknię do takiego modelu polskiej rodziny, gdzie były domy wielopokoleniowe, prawda?
Mhm. Oj, ja też. <laughs>
I wymiana właśnie doświadczeń między starszym pokoleniem a młodszym.
Tak. Tak.
To doświadczenie życiowe, które można przekazywać, jest istotne, jest ważne.
Bardzo, bardzo, ale niestety ten model w Polsce zanika i to bardzo. I smutne jest to, że młodzież nie zna, ale to jest nasza wina, tak? Naszego pokolenia. To my, ja nie mówię, że wszyscy i nie możemy generalizować, ale obserwując, jak wychowujemy dzieci, to okazuje się, że albo je wyręczamy we wszystkim, izolujemy je od traum, od chorób, od tego, że ludzie się starzeją i nie pokazujemy, że no nie będziemy piękni, młodzi i cudowni całe życie, tylko kiedyś będziemy potrzebować pomocy. Ale u nas tutaj akurat, nie? Mamy świetny kontakt z szkołą podstawową. Mam taką fajną Julkę, która przychodzi, ona studiuje resocjalizację, przychodzi do nas na umowę zlecenie ile może, co daje takie światełko w tunelu, że młodzi ludzie też się interesują starszym pokoleniem. Zresztą Przemek chyba bardzo lubi Julkę. <laughs> Nie? No a młodzież ze szkoły bardzo często nas odwiedza. I z OHP-u.
Czyli to nie jest jakby ośrodek zamknięty, tylko można tu przyjść i spędzić czas.
Nie, nie. Tak, tak. Tak, my jesteśmy otwarci i bardzo chętni, chyba że mamy epidemię, to wtedy to tak się trochę zamykamy, no ale to ze względu na zdrowie naszych podopiecznych, żeby dbać o nich troszeczkę.
Rozumiem.
Jak szaleją wirusy dookoła, no to niestety nasi seniorzy są bardziej narażeni, nie?
Tak. Tak na zakończenie, gdybyśmy mogli podsumować to nasze spotkanie.
Mhm.
Co byś powiedziała tym ludziom, którzy to oglądają?
Że warto pomagać.
Że warto pomagać.
Że warto pomagać i że zapraszam do naszego ośrodka i czy to jest młoda, czy starsza osoba, żeby po prostu odwiedził, porozmawiał z danym seniorem. Oni mają bardzo dużo do przekazania. Przemek też ma bogatą historię, która może być lekcją dla niektórych ludzi.
Tak, właśnie każdy film jest światopoglądowy, każda rozmowa jest światopoglądowa i pokazuje nam, jak cienka jest granica między strefą komfortu a tym, że można się znaleźć w sytuacji, która się wydaje bardzo trudna, prawda?
Tak.
Albo jest bardzo trudna.
Czy ja mam takie motto życiowe, że każde moje zdarzenie w życiu to jest lekcja, z której albo zaczerpnę nauczkę, albo będzie to moją radością, albo po prostu przegapię i będę musiała przerobić jeszcze raz.
Świetne podsumowanie. Uprzejmie dziękuję za rozmowę.
Dzięki bardzo.